Top 10 graczy w Polsce. Numer 10. Rucham 69. Dlaczego rucham? Jest jebanym kozakiem oraz moim autorytetem. Hipo bez podjazdu XD. Numer 9. Pełczak. Jest on prosem i kozackim bootcamperem. Na rename cardy wydał więcej niż twój stary na prezent pod choinkę. Numer 8. Magicman. Tutaj nie trzeba dużo mówić. Definitywnie best two fingers Polish player. Numer 7. EC Timothy. Myślę, że w kategorii do lat 12 gniecie Hipoluda. Numer 6. Paweł Kokos Leśniak. In my opinion gra lepiej od ciebie z kuszy. Na każdą strzałę spuszcza się, aby tor lotu i aerodynamika pozwoliła ci zajebać hedzika. Numer 5. KKKX Fallwoman. Na swoich 90 FPS-ach napierdoli każdemu. Ma największy reach w całym community. Numer 4. PDX Kituś. Legenda TDM-ów, gracz Xiaomi, najlepsza była jednostka klanu PDX. Numer 3. Sizi. Tak naprawdę jesteś chujowy, ale dałem cię tu pierdolony grzybie, żebyś dał mi anbana. Numer 2. Żyrafa Natalia. Szczerze to walę do niej konia, jej KD powoduje, że mój plemnik Franek sam się wydostaje. Mam nadzieję, że wybierze mnie, a nie gejusze chromosomiarza. Numer 1. Crazy Gugu. Aim w łapie siedzi. Istny pros.
何？王は匠できぜぶ。